Halo, halo, dlaczego mam takie serce? Dlaczego mam dwa serca jakby? Mam jakby dwo, dwa takie coś, dobra. Ej, spróbuję może zginąć po prostu. Słuchajcie, widzowie. I co jest? Co jest grane? Bardzo dziwne. Tak, słuchajcie, bardzo, bardzo dziwny świat, słuchajcie, bo jesteśmy na em, takim świecie specjalnym. Bardzo to, słuchajcie, dziwne, ale zobacz. Zobaczcie, tu. Teraz mam takie, jeden jakby. I mam też jakieś serce niby. I... Dobra, dobra, ja, ja, ja może wezmę te serce i co? Your life has... Ej, dobra, teraz mamy... Już nam się tworzą serca. Dobra, słuchajcie. To teraz, zobaczcie, piszę magiczną komendę. Uwaga, bo mogę tutaj włączać sobie tryb kreatywny. Słuchajcie, jest to bardzo stara wersja. O, bardzo stara, niestety. I tutaj mamy takie różne rzeczy. Także weźmy sobie tego najwięcej, jak tylko się da. Dobra, tyle. Co nie? I teraz niby tak, ojejku, chwileczkę. O, i teraz, o, straciliśmy życie. Sobie regenerujemy, co nie? I tak klikamy i klikamy, klikamy i słuchajcie, za chwilę będziemy mogli być niezniszczalni, jak tak będziemy sobie cały czas klikać. Zobaczcie, zużyłem już wszystko i mam już piętnaście aż tych linijek, linijeczek. Także to jest też super. Dobra. Co tu więcej pokazywać? Więcej co mogę pokazać, to jest, słuchajcie, już wam tutaj pokazuję. Zobaczcie, chyba w starszych wersjach były super secret settings. Nie no, żartuję. To słuchajcie, też dodaję ten mod. Także, co jeżeli to, to, to klikniemy? Jak myślicie? Co jeżeli super secret, czyli najlepsze sekretne ustawienia? Klikniemy, no to klikamy, co nie? Ej. Ty. U was też to tak widać? Tak. Ty. Ej. Widzicie? Ej, świat teraz w ogóle jakoś inaczej widać. Zobaczcie to. O, no przyjrzyjcie się, no. Trochę to zmieniło, dobra. Super. Teraz? Teraz chyba, teraz chyba normalnie jest. Jeszcze. O, ja nie mogę. Co tu się, słuchajcie, stało? Ja nie mogę. Zobaczcie, jak to dziwnie wygląda. Ej, aż od tego oczy bolą, to jest tak biało. Dobra, nie, wyłączamy. Teraz.
Teraz to jest chyba stary jakiś lód. A to? Ty! Wygląda jak takie, jakby no, dziwnie to wygląda, co nie? Tak, no. Teraz bardzo widać te piksele. Także kliknijmy sobie jeszcze raz. To już było. O, ja nie mogę. O, ja nie mogę. Ty, nie mogę, co tu się dzieje? Ej, naprawdę, powiem wam, kiedyś jak jeszcze tego moda testowałem, to nie wiedziałem, że jest taki super secret setting. Ja nie mogę, widzicie to? Dobra. Opcje, jeszcze raz sobie. Teraz chyba mam normalnie, co nie? Czy nie? Chyba mam normalnie. O, ja nie mogę, co to jest? Ja nie mogę. Ty, co jest? Co się dzieje z tym Minecraftem? Ja nie mogę, dobra. O! Słuchajcie, ja wam nie odwróciłem ekranu. Tylko to się naprawdę od... Jak ja mam iść? Wiecie co? Mam pomysł. Słuchajcie, teraz... Um, dobra, odwrócę wam ekran. Dajcie mi chwilę, jak się da. Nie, nie da się. Kurde. No szkoda, abym mógł wam odwrócić, bo teraz mam już ym, drugi monitor. Że mam ym, program do nagrywania na drugim monitorze. Dobra. O! Co to są w ogóle za dźwięki jakieś takie trochę, no... Dobra. To jest, to jest ładne w ogóle dziwne. Zobaczcie. To jest dobre, jak byś chciał coś zobaczyć w ciemności. To znaczy coraz ciemnej to się robi coraz bialej. Nie, ja stąd wychodzę. Żałuję. Nie. Co ja mam teraz zrobić? Ty, czy ktoś z was coś widzi? O! Czy tam było? O, tu jest coś. Co jest? Ja nie mogę. Czy my jesteśmy w telewizji, słuchajcie? Ale no jakby... Nie, no to nie jest telewizja jednak. Sorry. Ej, a to? To jest taki stary film. Zobaczcie. No taki dziwny. A to? O, ja nie mogę! Ja nie mogę. Co to jest? Co to jest? Ja nie mogę. Widzicie to? Ej, dobra, jakby coś, to może nie oglądajcie tego filmu dalej, jakby ktoś miał coś w tym. Ja nie mogę. Co to jest? Dobra, nie, ja nie już to jest a to? A to jest taki kolejny motyw yy, w telewizji, co nie? Tak. Płomek jak to? A żeby ktoś zmienił. O, ho, ho! Płomek, ty teraz tak ładnie wyglądasz. Zobaczcie, ja nie mogę. No ten świat taki... A to co to jest? Co to jest? Lawa? Ja nie mogę. <laughs> Ja nie mogę. Ej, to wygląda jak bedrock. To jest kamień, a to wygląda jak bedrock. Ej, co jest? Dziwnie też ten świat wygląda. O, tu taki bardzo starodawny. O, ja nie mogę. Ej, chwila, chwila. My tutaj nie widzimy tak samo, tak jak Creeper. Ej. Sprawdzę, czy jest tutaj mod Spectator i wam coś za chwilę pokażę. No to przyjrzyjcie się temu. Zobaczcie, co nie? A teraz sobie wyłączę, albo... O, ho, ho, nie, dobra. Potem wam to pokażę, ale widzicie to, jak jest zamazane to jest wszystko. No, nic tutaj się nie dzieje. A te... Wyłączamy to. Teraz to już było chyba. A to? Ej, teraz też tak trochę rozmazane jest. Fajne ogólnie to jest. Oj, nie, no weźcie mi to już wyłączcie! Wiesz, takie super sekretne ustawienia, a tak naprawdę ktoś by pomyślał, że to są cheaty, co nie? A tak naprawdę to to takie coś może Minecrafta zepsuć. Eee, ja nie mogę. Ty, to zresetować. Nie, teraz chyba mam normalnie. Dobra. Zobaczcie, widzieliście te zielony, ten motyw. Teraz wchodzimy sobie w Creepera. I teraz robimy game mode spectator. Co? Dobra, sprawdzamy, czy jest na tej wersji w ogóle jeszcze taki tryb. Nie ma spektatora! No to słuchajcie, na nowszych wersjach to creepery właśnie widzą tak, jak wam pokazałem przed chwilą. <laughs> Dziwne, ja nie mogę. Ale ogólnie, no, fajny nawet, fajna nawet modyfikacja. Przetestowaliśmy chyba wszystkie już ustawienia tych super sekretnych ustawień. Także no, fajne ogólnie. Także to by było już na tyle z tego odcinka. Wy w ogóle widzicie? Dlaczego ja mam X jakby na buzi? To jest X. Nie powinno tak być, dobra. Em, życzę wam miłego dnia i widzimy się już jutro. Pa, pa!